Siemanko, to ja LukiEn i witam Was w kolejnym już odcinku informacyjnym. I tutaj głównym tematem będą serie. Właściwie tylko. No i cóż, na początku chciałbym powiedzieć o nowych seriach, czyli Sport Innovation, Piłkarskie Talenty, Go-Kart Go Turbo, World Soccer Champions, Ultimate Raceway, Piłkarski Puchar Narodów Afryki. Sport Innovation. Był już jeden odcinek z tej serii, więc myślę, że wiecie, na tym co polega. Nowości ze świata sportu. No i wszystkie różne, na przykład po jakimkolwiek wyścigu Tour de Pologne, po jakichś etapach to wygrał. To są na przykład MotoGP, też przygotowanie do Euro 2016. Natomiast piłkarskie talenty, czyli młodzi zawodnicy, na przykład tacy jak Lingard, czy coś w tym stylu, albo Griezmann, wszyscy ci młodzi zawodnicy, którzy się fantastycznie rozwijają. Mógł to być 4 lata temu Neymar, no ale teraz już to jest starszy zawodnik, 22 lata. Wszyscy już go znają. No, czyli no coś mniej więcej na tym to będzie polegało. Natomiast Go-Kart Go Turbo, no to była już ta seria, najpopularniejsza seria na moim kanale. Pierwszy odcinek, 2000, ponad 2000 wyświetleń, jestem z tego bardzo zadowolony i dziękuję Wam za to. A tam też był drugi odcinek i ma ponad 1000 wyświetleń, więc widać, że to jest popularna seria, dlatego po raz kolejny będzie nagrywana na moim kanale. I bardzo dziękuję Wam za te wyświetlenia, bo to naprawdę jest miłe, jeśli wchodzi się na kanał i patrzy, że na jakimkolwiek filmiku jest powyżej 2000 lub powyżej 1000 wyświetleń. No i też sporo łapek w górę na tych filmikach, więc naprawdę jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony. Tak samo będzie nowa seria Ultimate Raceway. Też było dużo wyświetleń na tych dwóch odcinkach. Dlatego tutaj będą trzy odcinki. I to będzie tylko króciutka seria przejściowa. Piłkarski Puchar Narodów Afryki, World Soccer Champion to gry piłkarskie, no mniej więcej takie same, to jest taka seria gier. Tutaj tylko, że z jednej strony jest Puchar Świata, Mistrzostwo Świata RPA w 2010 roku, to World Soccer Champion, a piłkarski Puchar Narodów Afryki, no to wiadomo, walka o Puchar Narodów Afryki.
No, zresztą Mistrzostwa Świata też odbywały się w Afryce, w RPA, więc myślę, że tutaj takie piłkarsko-afrykańskie serie. No, to będą na razie moje serie przejściowe. World Soccer Champion, Piłkarski Puchar Narodów Afryki, Ultimate Racing. Z tym, że World Soccer Champion i Piłkarski Puchar Narodów Afryki to będą dwa razy rozgrywany puchar. A Ultimate Raceway to tylko trzy odcinki. No i po zakończeniu tych trzech serii będę postarał się zrobić nowe serie, które będą miały na celu zastąpienie tych trzech serii. Natomiast Nożna News, no to wiadomo, wszystko o piłce nożnej, każde wydarzenie piłkarskie, talenty, no już wspominałem o tym. No i cóż, Sport Innovation to chyba będzie najpopularniejsza seria. Nie pod względem wyświetleń, ale pod względem częstotliwości jej na kanale. To będzie najczęściej wrzucana seria. No bo ze sportu zawsze są jakieś nowości. No i to będzie właściwie, no, na pewno nawet najczęściej wrzucana seria. Nożna News również będzie często, to jest taka seria podstawowa, a potem Sport Innovation, no tutaj praktycznie wszystko jest ze sportu, no. Co tu ukrywać. Far Cry. Ta seria nie będzie nagrywana, ponieważ zajmuje to dużo czasu, a wyświetleń jest bardzo mało na tej serii. Łatwiej jest nagrać Go Kart Go Turbo, ponieważ jest to bardziej popularna seria, a nagrywa się o wiele lepiej, o wiele łatwiej, no i skuteczniej. No i Far Cry to też będzie zakończona seria, tak jak i WWE News. Te serie nie będą pojawiały się na moim kanale. Tak. Nożna News to główna seria, Sport Innovation najczęściej wrzucana. Piłkarskie Talenty i Go Kart Go Turbo to będą takie serie, które będą pojawiały się rzadziej, ale będą bardzo ciekawe. Go Kart Go Turbo, wiadomo, wiele, wiele emocji.
Będą nagrywane trzy mapy, a potem będzie odcinek, to będzie ta czwarta mapa, bo są cztery. No i pierwsza i druga mapa i potem znowu dwie mapy. No, zresztą sami zobaczycie. No i myślę, że to będą po dwa odcinki w miesiącu z tej serii. Oczywiście od września to się wszystko będzie aktualizowało. Wszystko to się będzie spełniało. Teraz sierpień to absolutnie będą rządziły serię PPNA, Ultimate Raceway, World Soccer Champion. To będą najczęstsze odcinki z tej serii. No i później zobaczymy. No, Sport Innovation, Nożna News to serie na pewno najczęściejsze. Tej ogólnie na całym w ciągu całego czasu na YouTubie. Natomiast PPNA, Ultimate Raceway i World Soccer Champion to one będą nagrywane jako pierwsze. No wiadomo, Ultimate Raceway tylko trzy odcinki, ale World Soccer Champion i Piłkarskie Puchar Narodów Afryki to będą też nie najkrótsze serie, bo po dwa puchary, więc może długo potrwać. Pierwszy odcinek z Piłkarskiego Pucharu Narodów Afryki już niebawem. To będzie najszybciej po tym odcinku informacyjnym wrzucona seria. Zobaczymy. To też jest taki mały eksperyment z tymi seriami. Piłkarskie talenty, Go Kart Go Turbo. Rzadziej wrzucane serie, ale będą. Nożna News, Sport Innovation na bieżąco. No i te trzy serie absolutnie teraz będą rządziły. No i później zobaczymy, co będzie dalej. Na razie stałe serie to Nożna News, Sport Innovation, Piłkarskie Talenty i Go Kart Go Turbo. To te serie, które będą cały czas wrzucane, ale no wiadomo, te dwie serie, no, które są u góry, Nożna News, Sport Innovation będą częściej, Piłkarskie Talenty i Go Kart Go Turbo rzadziej. Sami przekonacie się, jak będzie to funkcjonowało. Mam nadzieję, że bardzo, bardzo dobrze. No i cóż, zapraszam już do odcinka, który pojawi się najszybciej po tym odcinku informacyjnym. Piłkarski Puchar Narodów Afryki. Po Piłkarskim Pucharze Narodów Afryki pojawi się seria Ultimate Race. To by było na tyle w tym odcinku informacyjnym. Do zobaczenia. Cześć.